Siemanko nerdowie, siemanko widzowie, z tej strony Błażej, kanał Nerdownia Racing T V cztery K i zapraszam na kolejny odcinek z Undergrounda oczywiście. Także lecimy, nie będę tu się dużo rozgadywał. Mamy sprincik, dziewięćdziesiąty dziewiąty wyścig, słuchajcie. Nie to jest problemem, mamy sto tysięcy kasy, ja nie wiem, co ja mam z nią robić. Chyba będę rozdawał biednym i ubogim, normalnie. Czekam na poszerzenie jeszcze, żeby sobie założyć. Nie wiem, kiedy <laughs> się odblokują, nie pamiętam, kiedy to było. Ale mamy dziewięćdziesiąty dziewiąty wyścig. Także jesteśmy już dobrze, dobrze. Wszystkie na hardzie przechodzone oczywiście. Także dobrze jest, nie? Grubo. Nie, za karę ich od, od, od razu muszę ich zwarzywić. Powtórka wyścigu, widzowie normalnie. Co się pchasz, szmaciarzu? Cieniasie pierdzielony. Nie umiesz jechać, tylko się pchasz? Nie widzisz, gdzie droga jest? O, za baseballa wezmę w pałę, przypierdzielę, to zobaczysz. Kuźwa pcha, nie widzi, gdzie droga ma. Na, na ścianę jedzie. No tu się wcisnąć jakoś. Aj, słabo trochę, słabo się tu wcisnąłem. Tam dzbany, kurde, jedne. Że muszę wyścig powtórzyć, bo dzbany to skandal. To jest. Jak ja mam to grać do cholery? Przed samą metą już się rozwaliłem, nie? Na poprzednim, kurde. Powtórki robić muszę. Na takim wyścigu prostym. Bo oczywiście na wykop wpadłem. Naprawdę mnie oni drażnią, nie? Jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Dobra, powinniśmy dać radę. Jeszcze fajnie by było jakbyś... No właśnie. Ja pierdzielę, ale fart. To był fart jak nic. A ten co zrobił teraz? Co mu się stało? Mega zwarzywił. Ja też. Po ścianach jeżdżę. Jak taka brukiew typowa. Kurde. Nie pytajcie, jak mi się łapy pocą przy tym teraz, nie? Bo to już nie jest łatwo. A jeszcze cały czas mam na plecach ich. O Jezu. Tak już powtórka wyścigu była. Trzeba tu uważać. Tu się wyrąbałem na tym, bo na środek wpadłem, nie? Mnie zepchnęli. O, ja pierdzielę. Co to było? Meta za winklem tam jest. Dobra. No wypadł! Ja pierdzielę, wygram! Dobrze, jeszcze przydzwonił, masz. Buraku oszukańczy. Akurat znowu po mistrzowsku w ten skrót tam wjechali, nie? Pamiętajcie, to mistrzowie są. Dobra, udało się. Drugi w sprintach, dobra, fajnie. Fajnie, że odblokowujemy coś jeszcze. Okej, następny wyścig. sto dwa tysiące. Znowu sprint, uuu, a tu nie było tak, że tu coś było trzy sprinty pod rząd, czy coś? Nie pamiętam już, chociaż mimo tego, że niedawno przechodziłem. Nie pamiętam, jak to było. Jedni załatwieni, drudzy w sprintach, jest pięknie. <clears throat> To jedziemy. O, z od Ediego? Nie, nie od Ediego. Stilem to nie. Od Ediego mają taki inny winyl. Jedziemy. Nissanem tu się dałeś radę dokulać, a? Dobrze, tak jeździ ten samochód? Fajnie. No to ma kurę. To on jest tu najgroźniejszy. No i Supra ewentualnie jeszcze jest też groźna. Ja sobie jadę, a oni niech tam się mieszczą. Dobra, zwarzywili. Dwóch zwarzywiło nawet. Pięknie. Żebym ja nie zwarzywił. Kurde, prawie widzieliście? Prawie przyrąbałem w ten bloczek, nie? Dużo nie brakowało. A pięknie jadę, co? Po bandach. Fantastyczny skill. Złomów nie ma? Są. Jakby złomów nie było, to by nie było tej gry. Jubel musi być na drodze. A, trochę go... Trochę się zdezorientował. Przyhamowałem i nie wiedział, co ma zrobić. Jedzie mi za plecami. Kurczę. Kto ci kazał za mną jechać? To jest moja, moja droga. Tędy, tędy ja jeżdżę zawsze. No i tu trzeba uważać, bo wiadomo, co będzie, nie? Coś wyskoczy zza winkla, to jest koniec. No zobaczcie, co jeździ. Jubel totalny. <laughs> O, jeszcze będziemy jechać tym wąskim znowu tym bajzlem. Spoko. Te barierki tak spowalniają, nie? O, już się zaczyna. Fruwam na boki. Nic nie robię, nie skręcam nawet, nie? Tu jak się skręci, to zaraz jest się gdzieś wyfruniętym. To jest oderwanie od ziemi, nie? Jest najgorsze. Ale chyba <laughs> jakoś to przetrwam, kurde. Ja pierniczę. Daję radę jakoś być na prowadzeniu. Jeszcze. Jeszcze setny wyścig, widzowie, kurde. No tak, to my nie pojedziemy za daleko. Meta jest blisko, trzeba trochę podbić obroty i rura teraz. Nie ma. trzysta szesnaście na godzinę. Do, dobra zabawa. Nie wyhamowałem nawet. Mogłem szybciej tego nosa trochę dać. Wow, tylne bumpery. Jedziemy. Idziemy tuningować, widz. Widz, idziemy tuningi robić od razu, natychmiast. Już nie umiem się doczekać. Proszę mi tu w body wejść. A to dopiero tylne mi zderzaki odblokowało, to gdzie tu do poszerzeń. Ciulowy. Ten jest fajny. Ten jest kwadratowy taki bardzo. Ten taki sobie. Ten to taki, hmm, nie wiem, o co tu chodzi, to wyrzeźbienie takie kurde kwadrat. Ten nawet taki jest dosyć przyzwoity. Ten jest za mocno zamknięty, taka sama blacha. Ewentualnie ten mógłby być. A, a jaki mieliśmy? Nie wiem nawet, ale tu mi się któryś podobał z tych końcowych. Ten. Ten albo... Ten albo ten. Ten ostatni. Ten przedostatni. Dej. Dej. Dej go. Jeszcze jeden wyścig. Zdążymy pojechać. <gasps> Turnament, ale z czego? Ze sprintów? Sprint to jest dobra. Wow, za dziesięć kółek. O, Za dziesięć koła turnament, no dobra. No dobra. Pojedziemy jeszcze. Tam jeden odcinek był trochę krótszy, to teraz może będzie ociupinkę dłuższy za to. Niestety powtórka, widzowie, bo oszustwo jest tak zwykle. Bo to jest ekipa Ediego, więc ja w drzewa nagle umiem wjeżdżać. Przez całe wyścigi nie wjeżdżałem w drzewa, w tych wjeżdżam. Bo nagle się nie zmieściłem, tak jak zawsze. Mam kurde swoje jakieś już wypracowane techniki, w których przejeżdżam pewne miejsca, nagle nie umiem już ich stosować. Się okazuje. No już skill mi się skończył. Bo się samochód zachowuje inaczej niż zawsze. Dobra. Dzbany z tyłu zostają zawsze. Przodu. Popchnij mnie jeszcze raz, śmieciu, nie? Co to było? No pchnął mnie ewidentnie, nie było go widać, ale pchnął mnie za tył. Nagle jechałem prosto i tył mi zrzuciło, no to musiał mnie pchnąć. Burak. Już nie, nie zarzuci mnie na prostej drodze. W życiu jak prosto jadę. Nie ma takiej opcji. Co za gnoje. Przejechać. Co to za trasa dziwna jakaś? Dobra, już, już czaję. No i wpadnę na samochód, nie? Cicho, nie, jednak. Udało się. Ale on mistrz. No. A, dobrze ci, aha, brawo, pięknie. Tak masz jeździć. Za karę. Pięknego helikoptera zrobiłeś. Tu trzeba uważać znowu. Mówię, co drugi wyścig jest pod tym mostem, specjalnie, nie? Co to miało znaczyć teraz? Niech mnie ktoś to powie. Ja w prawo odbiłem, jeszcze go i tak zahaczyłem. No kurde. Na szczęście mnie nie wyprzedzili. I nie wyprzedzą. Gościu chyba coś pomyliło. Najlepiej przed samą metą mnie wyprzedź znowu, to chyba się naprawdę załamie. Kurde. Dobrze, że strzeliłem, nie? Dobra, rura. Nie dam wam, kurde, wygrać. <laughs> trzysta piętnaście na godzinę, to jest coś pięknego normalnie te prędkości. Dobra, udało się przejść. Ja pierdzielę. Next, please, next. Ciekawe co... A to jest turnament. Coś dostaniemy po turnamencie? Może tu poszerzenie już będzie. Mało wyścigów do końca zostało. Może będzie poszerzonko. Całego body kita dostaniemy może. Chciałbym. Chciałbym. Nie wygląda fajnie ta Mazda tutaj teraz z tym zderzakiem. Jest taki strasznie wąski, nie? Się wydaje. Teraz ten samochód taki dziwnie wygląda. Pomogłem mu tam wjechać. Dobrze zrobiłem, widzowie, jak myślicie? Na pewno idealnie trafił.
Na pewno trafił idealnie tam. Wierzę w to. Ja to, ja, ja w to nie wierzę, ja to wiem, bo to są mistrzowie. Nawet jak ich zepniesz, to oni pro. Oni pro. Muszę uważać, na pewno coś tu wyjedzie. Nie wierzę, że nie. Patrz, nie było. Troszkę dalej był. W lewo, w lewo. I sztucel na ryj nie ma. A, aha, ha, im wyjechał. Widziałem, jak się obrócił na mapie gościu. Troszkę z tyłu został, ale już jest profesjonalistą i tak jedzie ze wszystkimi nadal. Także gitara. Tu nie jadę już skrótami, żadnymi teraz nie. Się zagapiłem, kurde. Kurde, zagapiłem. Nie mogę tyle gadać do was, kurde, bo się zagapiam i warzywie wyścig wtedy. Kurde. Tu jest też ten głupi moment, teraz muszę na końcu tam uważać, żeby nie wyfrunąć i tu w ogóle z boku coś może wyjechać też. Muszę uważać. No. O, tu na tym zakręcie. No, ten krawężnik trzeba ominąć zawsze. Zmieściłem się jakoś. Na szczęście się jakoś zmieściłem. Tu też złomy są? Wszędzie już są złomy, już wszędzie dotarły. Nie! Nitro, kurde nitro, szybko. Za blisko mety już. Rura. Nie dam. Nie dam. Nigdzie nie dojedziecie. Szybciej ode mnie. Nie ma tego. Nie ma tej opcji w ogóle. Nie ma takiej w ogóle opcji. Dobra, chyba to wygramy, co widzowie, jak myślicie? Ale kurde, tych złomów nawalą. Dobra, ostatni zakręt. Tu teraz, no nie zapomnijcie mnie zepchnąć, nie? Bo już czuję to normalnie na plecach. Dobra, jest. Ej, my praktycznie kółko zrobiliśmy chyba coś, to co tu się dzieje. Dobra. Next race, widz. Okej, ostatni cyrk. Mam nadzieję, że ostatni. Sprint, że nie będzie czterech. Czytuj się, co tak długo to się robi. Niestety widzowie, powtórka oczywiście, bo przed metą się coś wydarzyło jak zwykle, nie? Dziwne to jest w tej grze, zawsze przed metą się coś dzieje. Wcale, wcale to nie, znaczy dziwne, to wcale to nie jest dziwne, tak chciałem powiedzieć. Wcale to nie jest dziwne, że przed metą zawsze dziwnego coś się dzieje. W ogóle. Kurde, muszę ich tu jakoś porozbijać, bo wkurzają mnie naprawdę. O, więcej złomów. Więcej, więcej, więcej. Dobra, do parku, do parku jedziemy. Niech się nie zapomnę rozbić oczywiście. Cicho, daję radę. Daję radę jeszcze jakoś. Muszę go tego gnojka dogonić. Najlepiej gdzieś go wywarzywić na jakiś murek, nie? Żeby se powisiał trochę, odpoczął chwilę w wyścigu. Bo nie wiem, jak mnie tak będzie rzucać tym samochodem do góry i na dół, to ja nie dam rady go, go ogarnąć. Okej, jest szansa teraz. Tylko że dzwona nie zaliczył, nie?
On zaliczył, ale mimo to jedzie pięćset na godzinę, nie? Ja wjechałem dobrze, on nie, ale on jest mistrz. To są mistrzowie, pamiętajcie, nie ma szans. Z nimi wypad. Tam rozbij gdzieś. Ja pierdzielę! Co za skandal to był. Masakra. Co to było? No kurde, jak mam tu jechać? Co tu się dzieje? <laughs> Złomów milion, nie ma się gdzie wcisnąć. No kurde. To było piękne teraz. Nitro, nitro, gdzie się wybierasz? Gdzie? A ci się coś pomyliło, znowu przed metą mnie wyprzedzicie. Chyba was boli coś. Jeszcze się rozbili trochę. Nie dam. To teraz już wam nie dam. Meta przed japą jest. Dobra, gitara. <laughs> Ja pierdzielę, co tu się dzieje w tych wyścigach, to widzę. Masakra. Mam nadzieję, że to wygrane już jest. Tak, dziesięć tysięcy, super. Przydatne mi będzie. O, magazyny. To lubię. Jak będą oczywiście jakieś fajne dziewczyny w nich, to lubię. O, na przykład taka.
Sweet, you're on the cover of Hot Fours.
<laughs> Dobra, widzowie, mamy magazyn kolejny, dostaliśmy super drivera mega zarąbistego. Także dzięki serdeczne oczywiście za oglądanie, zachęcam do aktywności pod filmem, łapka, komentarz mile widziane, pamiętajcie, komentarz to zasięg. Tym, którzy są aktywni, to dzięki wielkie oczywiście. Kanał główny Nerdownia T V cztery K, gdzie jestem codziennie na live'ach i możecie tam gry inne zobaczyć niż ściganki. I co? I w opisie tam gru-, fanpage Nerdowie Błażeja, fanpage na Facebooku i Discord Nerdowie Błażeja. Zachęcam również do suba z dzwonkiem zostawienia i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Dobra, jest szansa dogonić tamtego z banka, czy nie? Tego wyprzedzimy, mam nadzieję. Albo nie! No kurde nie, no przed samą metą, da, dajcie spokój, to są jaja jakieś, nie gram w to gówno, kurde. Co za buractwo. Wyfrunąłem, kurde, wiedziałem, że się wybije na tym, kurde, wykopie pieprzonym. Dobra, jeden już tu jest. Złomy jadą, czy nie jadą? Nie widzę na razie żadnego jublu. Nie ma. Są! Dobra, powtórka. Muszę dogonić. Ja pierdzielę, no co do cholery? Czy ja odwrócę ten samochód? <laughs> Co tu się dzieje?